Cześć, witajcie. Słuchajcie, mamy, yy, znaczy mamy, ja mam rozegranie na TAEL, czyli, czyli dawne WABI. Wczoraj pojawiła się informacja, że szesnastego kwietnia na, yy, na live'ie na Binance TAEL, który jest tam zaproszony i, i wygrał w głosowaniu, że, że tam będzie, będą coś tam omawiać na, razem z Binance'em, będą ogłaszać jakieś bardzo ważne partnerstwo. W związku z tym ja postanowiłem tutaj się załadować na siedem tysięcy trzysta dwadzieścia jeden satoshi. Tak jak możemy zobaczyć tutaj, tutaj co był ten duży strzał, to właśnie była też duża informacja o tym, że opanowali sto miast, czyli, czyli weszli ze swoim produktem do stu miast w Chinach. Cena strzeliła do góry, potem troszkę spadło. Potem, nie pamiętam, też była jakaś, jakaś informacja i, i, i w każdym razie generalnie ja widzę, że dobrze reaguje, dwadzieścia procent, trzydzieści procent tutaj było na tych stu miastach, było prawie sto procent, tak? Wiadomość wczoraj, to jest, zaraz pokażę miejsce, to jest to miejsce, gdzie, gdzie była podana ta wiadomość yy, o tym, że szesnastego ogłoszą jakieś tam duże partnerstwo. Od tego momentu w ciągu dwóch godzin dwadzieścia dwa procent strzeliło, tak? W tej chwili jesteśmy tutaj w miejscu decyzyjnym. Yy, Jeżeli wybijemy się ponad szczyt, ponad szczyt ostatniej, ostatniej dużej świecy, czyli gdzieś tutaj siedem tysięcy siedemset i zacznie to troszkę ciągnąć do góry, to jest bardzo prawdopodobne, że dojdziemy tutaj w ten rejon dziewięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt, dziewięć tysięcy sześćset. Tutaj po drodze ewentualnie możemy mieć na osiem i pół tysiąca jakiś opór. Z tym, że tak, ryzyko jest w sumie bardzo duże, bo jeżeli, jeżeli się załadujemy tutaj siedem tysięcy siedemset powiedzmy, a cena nie wybije do góry, zacznie spadać, to dosłownie w ciągu pół godziny dziesięć procent możemy od razu stracić, tak? Także każdy według uznania musi, musi stop lossa sobie ustawić.
I generalnie widać, że, że E M A dziesięć daje nam wsparcie mocne, tak? Także jeżeli teraz, powiedzmy, przy tej cenie siedem trzysta dwadzieścia jeden, tak jak ja jestem załadowany, troszkę poniżej, no to trzy i pół max. Myślę, że tutaj, myślę, że tutaj te poziomy, tak jak te dwie świece. Jeżeli, jeżeli tu gdzieś się załadujemy, cena spadnie poniżej sześć dziewięć dziewięć trzy, to trzeba uciekać. Z tym, że tak jak mówię, no ryzyko jest bardzo duże, tak? Trzeba na to uważać. Dlaczego tam ma dojść cena? Wynika to z przeniesienia, tak? Tutaj mieliśmy pierwszy, pierwszy skok ceny. Tutaj mamy jakby ucho od filiżanki, tak? Przenosimy cenę do podstawy i tutaj nam wychodzi około trzydzieści procent. Dodatkowo jest to góra obecnego kanału yy, korygującego spadkowego właściwie, ale w kanałach spadkowych też można grać, bo widać, że, że cena nam reaguje na tych poziomach, tak? Tutaj mieliśmy jedną czwartą kanału, cena wskoczyła, tutaj się tłukła, była konsolidacja. Później wyskoczyliśmy tutaj, ta zielona, ta zielona to jest połowa kanału. No i dalej zobaczymy, zobaczymy. Na razie ważne jest, żeby ta świeca nam się zamknęła ponad, ponad tą zieloną, ponad połową tego kanału. Jeżeli tak się stanie, myślę, że można próbować, próbować działać. Tutaj tą cenę powinniśmy do końca dnia osiągnąć, gdzieś osiemnasta, dwudziesta druga, tak myślę. Jeżeli ja tutaj będę sprzedawał, ja tutaj będę sprzedawał na dziewięć pięć dziewięć dwa, yy, ale, ale, ale dzisiaj mamy trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, mamy jeszcze trzy dni. Może być różnie. Zobaczę tutaj, jeżeli mi tu dojdzie, no to tutaj sprzedam, tak? I zobaczę, co będzie się dalej działo. Jak dalej cena zacznie wybijać do góry i wybije ponad ostatni szczyt, to zaznaczę sobie, powiedzmy, o, na niebiesko. Jeżeli tu się wybije dalej, to tutaj będę gdzieś dalej, dalej ładował. No tutaj dobrym sygnałem jeszcze, jeszcze jest to, że mm, sto R S I yy, jest na dole, tak? Zaczyna nam powoli do góry się rozpędzać. Co znaczy, że, że, że R S I nabiera mocnej siły i powinno to pociągnąć. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Równie dobrze Równie dobrze tutaj ta świeca może się pinbarem czerwonym zamknąć i, i wtedy trzeba patrzeć, bo może, może tylko się zredukuje dotąd, tak? Złapie wsparcie tutaj na, w tych okolicach, czyli dam siedem sto, siedem siedem sto i się odbije, znowu pójdzie do góry, albo stąd już zacznie, zacznie zjeżdżać. Także tylko pamiętajcie, tak, że tu jest bardzo duże ryzyko, jest ryzykowne zagranie. Dalej tam będę pisał co jak, także, także tak.